Jak nagrywa, kurwa.
No. <laughs>
Jazda zimowa.
Po...
Dwóch na jednym sprzęcie.
O kurwa. Tak powinien chodzić K T M, jak za chwilę zaprezentuję. <laughs>
Kurwa.
Ten to spadaczka w chuj, coś go boli, gówno pierdolone.
No złom.
W pizdu.
Szwed płakał, jak kurwa sprzedawał.
Płakał w chuj. No ten się wkręca pięknie. Moc od chuja ma, a ten mój to gówno w chuj. Ten to idzie pięknie. Kurwa, wszędzie ludzie na tych jebanych sankach, kurwa.
Pięknie chodzi, bajeczka. Takiego dwusuwa to mógłbym mieć. <laughs> Kurwa, ten mój to porażka w chuj. Austriacy się mszczą. Na mnie. Za drugą wojnę. Kurwa, może to membrana? Rzeczywiście. Hamulec, to wszystko jest lepsze. Jest. Kurwa, wszystko. Albo dobrze tamtego zrobić, albo w pizdu i T P I musi wjechać. Dobrze, kurwa, śmigało. Z rozrusznikiem. Ładnie się wkręcający. Ja. Wracam, bo Krzychu czeka. Mi nie było dane pojeździć dzisiaj. Swoim. Kurwa, szklanka w chuj.
Panie, ile za tego K T M a? <laughs>
Chodzi.
Pięknie. Wkręca się malina, nie?
O.
Bez dwóch zdań do mojego. Hamulce, wszystko. Zawieszenie.
No to odpalanie, kurwa.
Twoje. Pięć?
Co?
Pięć? Będę mieć dowód, że tak.
jedenaście.
<laughs> Jedenaście.
I Andrew.
No, także maszyna chodzi pięknie. Nie to co mój. Mój to nadko odpala gorzej jak czterusów zajechany.
No kurwa, pizda, że fują. Ja D R-ką odpalałem e, trzysta pięćdziesiąt.
No. Krzychu, dieta, masz czekoladka, słodycze. Ze stu dwudziestu mówi, mówi, że musi zejść do, do stu.
Na sześćdziesiąt.
Na sześćdziesiąt.
Formę na wiosnę trzeba robić. Kurwa, staramy tego pierwszego?
To schowamy.
Hmm.
To chyba mojego pierwszego.
Dobra.
Bo ma nóżkę. Jedyne co dzisiaj to kupię od Krzycha rękawiczki, chociaż to. <laughs>
No kurwa, będziesz miał drugiego sprzęta do przełożenia.
O.
No, bo ta membrana, mówię, kurwa, ona jest, ta guma jest kurwa. Ostatni jej kurwa tylko.
Sprawdźmy.
Widzisz?
No jest pękana. Ale tak chodzi ładnie.
Aha.
No ten chodzi bajeczkę. Bajka w chuj.
Ja nie wiem, kurwa, mam tego Forsa, kurwa. Twój Ford, kurwa.
Czwórka czy trójka, nie wiesz.
No się nie wiem, czy to jest kurwa jakiś ten trzy T mam. Trzy kreski. Czwórka ma.
A mi kapie paliwo z przelewu.
Co?
Mi kapie paliwo z przelewu. Wali paliwo, nie odpala. Także...
Wali chuj.
Co?
Wali chuj.
No. Może, to może gaźnik, przełożę gaźnik od ciebie.
No coś tam kurwa potetrałeś, kurwa.
I wtedy wyeliminuję może, wiesz, tą membranę, bo to jest droga rzecz, nie? No tak to... No i trzeba pakować.
Pojeździli.
Pojeździli <laughs> na jednym sprzęcie. <laughs> Dobra.